Piotr był świadkiem przemienienia Jezusa i z pewnością oglądanie Jego chwały oraz rozmawiających z Nim Mojżeszem i Eliaszem było dla niego ogromnym, budującym przeżyciem. Przespał jednak pewną niezwykle ważną część wstrząsającego wydarzenia. Co takiego stracił? Łukasz podaje, że Piotr i jego dwaj towarzysze, Jakub i Jan, snem byli zmożeni, gdy dwóch niebiańskich gości rozmawiało z Jezusem. Piotr nie usłyszał więc tego, co Mojżesz i Eliasz mówili o zbliżającym się odejściu Jezusa, o Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Pomyślmy, moi drodzy, jak ważną rozmowę przespał Piotr. Mogła mu ona pomóc przygotować się na zgorszenie ukrzyżowania i zrozumieć, dlaczego Jezus chciał i musiał przyjąć krzyż. Piotr zrozumiałby głębiej, na czym polega Boży plan zbawienia i jaka jest jego własna rola w tym planie. Zrozumiałby też również, że odejście Jezusa da wolność wszystkim, którzy jej zapragną. Nic dziwnego więc, że po przebudzeniu Piotr nie miał pojęcia, w jaki sposób uczcić to, co właściwie zobaczył. Proponując postawienie trzech namiotów dla Jezusa, Mojżesza i Eliasza, próbował zatrzymać ich na górze chwalebnej postaci. Gdyby jednak posłuchał rozmowy o odejściu Jezusa, zrozumiałby, że jest On równie chwalebny w niebiańskim blasku, jak i w akcie oddania siebie na krzyżu. Podjąłby też to, że krzyż jest drogą do chwały dla wszystkich idących za Panem. Za każdym razem, kiedy stajemy przed Bogiem na modlitwie, Ty także masz okazję posłuchać w tekstach Pisma Świętego, w refleksji nad wydarzeniami dnia, czy przypominając sobie słowa bliskich. Nie zasypiaj więc, niech Twój duchowy słuch będzie nastawiony na Pana. Nawet jeśli będzie to po prostu odczucie pokoju, czy myśl, która wzbudzi w Tobie współczucie dla kogoś przeżywającego trudności. Przyjmij to jako znak, że Jezus naprawdę chce z Tobą rozmawiać. To wejście na górę zawsze wymaga pewnego trudu, ale ten widok, który ujrzymy i to wyciszenie powoduje, że nabieramy sił. Wykorzystajmy każdą chwilę naszego życia.